Jesteśmy w Warszawie. Tutaj przez krakowskie Przedmieście przechodzi Szlak Świętego Jakuba. Co to jest Szlak Świętego Jakuba? Właściwie jest to pielgrzymka do grobu apostoła, który znajduje się w hiszpańskiej Komposteli. Wobec tego, zaczynając naszą pielgrzymkę pieszą tutaj, za jakieś cztery miesiące możemy być u grobu Świętego Jakuba w Santiago de Compostela. Camino de Santiago, tradycja i współczesność. Jest to książka o tym, czym droga do Świętego Jakuba była dawniej, to znaczy w średniowieczu, jedna z trzech głównych pielgrzymek chrześcijańskich, a także o jej współczesnym renesansie, dlatego że Camino dzisiaj jest bardzo popularne. Mamy coś takiego jak moda na Camino. Powstaje coraz więcej filmów, coraz więcej książek, pamiętników, wspomnień pielgrzymów. Natomiast ta książka jest pewnego w pewnym sensie analizą, ujęciem w całość tego zjawiska właśnie, którym jest pielgrzymowanie do Composteli.
Bardzo się cieszę, że to spotkanie z książką tutaj katolicką, wydawcami katolickimi, że to się po prostu rozwija. No jest to bardzo ciekawe, że tyle ludzi tu jest obecnych.
Fenomenem tych targów jest także to, że możemy się spotkać z naszymi czytelnikami, że możemy z nimi porozmawiać, że możemy ich posłuchać, że słyszymy wiele ciepłych głosów dotyczących naszych książek, tytułów, autorów, publikacji. I, i to jest niesamowita i potężna energia dla nas, dla wydawnictwa, która upewnia nas, że to, co robimy, ma sens.
W tej książce są przedstawione dwie metody. Metoda historyczno-krytyczna, no ciągle aktualna, a z tych innych metod no wybrałem metodę narracyjną jako, e, uważam, no znowu chyba e, bardzo często jednak dzisiaj stosowaną.
To jest próba i to chyba pierwsza w literaturze światowej, o ile wiem, to jest próba pokazania, jak Biblia wchodziła w kulturę europejską. To znaczy, począwszy od Księgi Rodzaju, skończywszy na Apokalipsie, punkt po punkcie pokazanie, jak ona oddziaływała na, na literaturę, na malarstwo, na muzykę, na balet nawet. Po prostu jak Biblia była elementem kulturotwórczym.
Tak śledząc to oddziaływanie tekstu biblijnego, w jaki sposób on wpływał na życie ludzi, no w sposób szczególny wydało mi się interesujące odkrywanie jej interpretacji symbolicznej. To znaczy tekst coś mówi, ale my czytając dopowiadamy coś. Dopowiadamy w zależności od y, kontekstu, w jakim żyjemy, naszej sytuacji egzystencjalnej. Symbol to jest czymś, jest czymś co, co wciąż rośnie, nabiera nowych, generuje nowe znaczenia. Wielki francuski filozof Ricoeur powiedział, że le symbole ça donne à penser, to jest coś, co zaprasza do myślenia, daje do, do myślenia, wzbudza refleksję w człowieku.
Wydawnictwo Petrus podjęło serię książek na Światowe Dni Młodzieży. Na chwilę obecną ukazało się dwanaście tytułów, w planach jest jeszcze sześć tytułów. Są to książki, które podejmują tematykę miłosierdzia Bożego w różnym kontekście i z różnych perspektyw, bo jest wśród nich miłosierdzie z nauki społecznej Kościoła, jest miłosierdzie z punktu widzenia Biblii.
Gdybyśmy byli nieomylni, to byśmy sobie mogli pozwolić na większą, powiedziałem, na większy radykalizm w odniesieniu człowieka do człowieka. Między innymi stąd się bierze to: nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni. Że taka zasada wzajemności, starajmy się zrozumieć, ale tylko wtedy, gdy nie ma złej woli.
Pomimo tego, że w wydawnictwie Petrus są książki głównie naukowe, teologiczne, popularno-naukowe, są również bajki. Największą popularnością cieszą się bajki o Królowej Jadwidze oraz pięć bajek taty o smokach na dobranoc i jedna o niczym, najpiękniejsze bajki o gotowaniu w wesołym wydaniu.
Profesor jest też tatą, a tata musi opowiadać synkom bajki o smokach. No a że mam znajomych wydawców, więc w końcu jeden się zdecydował to wypuścić. No i w ten sposób powstało bajki o smokach.
Media są podziwu godnym darem Boga, czymś fantastycznym, niesamowitym wynalazkiem e, geniuszu ludzkiego, ale z drugiej strony e, Słowo Boże jest czymś, co z natury swojej zakłada wcielenie słowa, wcielenie informacji, wcielenie idei w konkretne życie.
Są ludzie, którzy żyją tak jak wszyscy inni. Jeden jako uczony, kartograf i to wysokiej klasy, z klasy światowej, drugi jako literat, poeta, człowiek wrażliwy, a równocześnie otwierają się na świat, który jest poza tym światem, na świat ducha, wartości nadprzyrodzonych i dla których sprawy religii, religii, kontaktu z Bogiem, życia z Bogiem stają się zasadniczymi sprawami.
To mnie w niej zaskoczyło, że tyle razy e, najbliżsi, z, e, przez najbliższych została zawiedzona, tyle razy ją skrzywdzili, a mimo wszystko nadal im ufała, nadal, nadal pozwalała, no, nadal się przyjaźniła z nimi i była wspaniała.
Życzę, żeby książka katolicka, w ogóle książka, żeby była jakimś takim spotkaniem z ideą, z człowiekiem drugim. Telewizja, radio nas trochę zawłaszcza, a książka pozostaje książką.